Bardzo serdecznie witamy drogich uczniów. Bardzo serdecznie witamy drogich uczniów naszej szkoły. Witamy bardzo serdecznie drogich nam rodziców, którzy też tak licznie tutaj przybyli na to dzisiejsze nasze spotkanie świąteczne. Witamy wszystkich wychowawców, wszystkich nauczycieli, całe grono pedagogiczne. Kochani, przeżywamy czas Bożego Narodzenia. I dzisiaj chcemy zaprosić Was do wspólnego wysłuchania jasełek i do wspólnego kolędowania. Dlaczego Jezus narodził się w Betlejem, skoro Maryja i Józef mieszkali w Nazarecie? Dlaczego ta młoda dziewczyna, będąc w stanie błogosławionym, musiała iść tak w daleką drogę z Nazaretu do Betlejem, przez góry, aby tam się znaleźć w tym miejscu? Dlaczego? Posłuchajmy słów Ewangelii Świętego Łukasza.
W owym czasie wyszło rozporządzenie cesarza Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności na całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą w Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem. Ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki, leżące w żłobie.
Nie tak dawno papież Benedykt XVI ogłosił w Kościele katolickim Rok Wiary. I zaprasza nas do tego, abyśmy tą naszą wiarę jeszcze bardziej pogłębili, jeszcze bardziej zastanowili się nad naszą wiarą. Dzisiejsze jasełka i czas Bożego Narodzenia, można powiedzieć, że bardzo pięknie wpisuje się w to, abyśmy w tym dziecięciu narodzonym w Betlejem rozpoznali Zbawiciela świata, Zbawiciela każdego z nas. Zaprośmy Jezusa do naszych serc, zaprośmy Jezusa do naszych domów, zaprośmy Jezusa do naszych zakładów pracy. Niech On będzie w naszym życiu. Jeżeli On będzie w naszym życiu na pierwszym miejscu, to wszystko inne będzie na właściwym miejscu. Zapraszamy do przeżycia jasełek i do wspólnego kolędowania.
Józefie mój drogi, tak bardzo bolą mnie już nogi.
Maryjo ma kochana, tam widzę jest polana. Światło widzę blisko, to w pasterzy jest ognisko i szopa pełna siana. Tak przetrwamy tam do rana.
Co ja widzę, pastuszkowie mili? To Bóg dla nich leży w żłobie, a oni chrapią sobie? Wstawać!
Co jest? Nawet wyspać się nie dadzą.
Ale dobre wam poradzą.
Toż to jakie zawy Boże drogi, czego chcecie?
Boże drogi, co on plecie? Nie jesteśmy my wrogami, jeno z nieba aniołami. Z nieba się Zbawiciel zjawił. Ja wam pierwszy to objawię. Prędziutko tam pójdziecie przywitać Boga waszego na sianku zrodzonego.
Ach, jaka cudowna doszła nas nowina! Anioł nas wybrał, by powitać syna, lecz poczekajcie, trzeba znaleźć jakieś dary.
Nie bądź małej wiary, ode mnie weźmiem dużo sera i chleba.
A ja tam dwie tłuste owieczki.
A ja wezmę kopę jaj i dwie smalcu beczki.
Czas wyruszyć w drogę, podarki już mamy. Anioł nas poprowadzi, to się nie zbłąkamy.
Do Betlejem ponieważ Jezusa powitajcie.
Do Betlejem podążajcie!
Jestem Herod, silny król, lecz opanował i przeszył mnie ból, gdym pomyślał, że jest inny król. Ponoć król wszystkich króli na świecie. Co to musi być za dziecię? Jakąż musi posiadać moc, że każdy podąża do niego w tę noc. Wiem, wiem. Zgładźmy go. Zabijmy wszystkie małe dzieci. Wojsko niech mieczy szykuje. Niech wszystkie małe dzieci wymorduje.
Hej, Herodku, w kotle wrzątek! Na twych dłoniach krew niewiniątek!
Noż to diabeł, co do licha? Toś mi nawet bestia rzekła.
Idź do piekła!
Chyba weźmie mnie do piekła.
Tak, Herodku, mań słodziutki, chodź do piekła! Myjesz w łonie, będzie się piekł, tu w koronie.
Cóż, Herodku!
Jak się rzekło?
Zbrodnia!
Wina!
Kara!
Piekło!
Co ja widzę, co ja widzę? Trzej królowie od wschodu przybyli i dary Panu kosztowne złożyli.
Przed Maryją stoją z połem, niosą Panu dary. Przed Jezusem biją czołem, składają ofiary.
To kadzidło, mirrę, złoto niesie Jezu szczerze. Co dajemy Ci z ochotą, przyjm od nas w ofierze.
Cieszmy się i radujmy, bo narodził się Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. I ja zbieram się prędziutko. Wstawaj, czarcie, tu prędziutko! Nie podskubuj anielskich piórek. Wciąż mu w głowie figle i psoty. Wciąż z nim są kłopoty.
Dziękuję wam, moi mili, żeście tak licznie do mojego synka przybyli. Niech dobroć wokół was zawsze króluje, a radość serca wam zajmuje.
Niech nam żyje Jezus mały, promieniujący od swej chwały!
Raduj się, ziemio cała, bo na rozkosznie ci dawała.
Bo choć nam czasem mylą się drogi, to miłosierny nasz Pan ubogi. To przedstawienie tylko, lecz w życiu trzeba ze wszystkich sił swych chcieć wejść do nieba. I kiedyś wszyscy tam staniemy i zbawienie osiągniemy.
Drogim uczniom, rodzicom, wszystkim pracownikom szkoły, niech Boże Dziecię, które się w stajence rodzi, za wszystkie troski, starania, pracę hojnie łaskami nagrodzi.
A teraz kolędę Dzieciątku razem zaśpiewajmy. Świąteczne nastroje w sercach na długo zachowajmy.
A teraz zapraszamy do wspólnego kolędowania.
Hej! Hej!
Hej, hej, Tomek!